Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Z tego filmu dowiesz się, jak trenować mięśnie brzucha, które są zdecydowanie jedną z najistotniejszych sylwetkowo partii mięśniowych. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania i na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem, a także zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zacznę dość niestandardowo, ponieważ najpierw powiem Ci, jak absolutnie nie powinieneś trenować mięśni brzucha, czyli powiem o najpopularniejszych mitach oraz błędach, a następnie przejdę do tego, jak rzeczywiście powinieneś te mięśnie brzucha trenować, żeby odpowiednio je rozwinąć. Pierwszym błędem jest to, że brzuch robimy w kuchni. No oczywiście to jest nieprawda, ponieważ gdyby tak było, to również inne partie mięśniowe moglibyśmy robić w kuchni. No a jeszcze się nie spotkałem z tym, żeby ktoś rozwinął brzuch, klatkę piersiową, nogi, biceps, triceps, siedząc w kuchni, przygotowując jedzenie albo po prostu jedząc. Do wzrostu mięśni potrzebny jest bodziec w postaci odpowiednio wysokiego napięcia mechanicznego, a to jesteśmy w stanie uzyskać właśnie treningiem sylwetkowym na siłowni. W kuchni możesz jedynie te mięśnie brzucha odsłonić, redukując tkankę tłuszczową, ale to samo tyczy się pozostałych partii mięśniowych. Jeżeli chcesz mieć bardziej widoczne mięśnie brzucha, mięśnie klatki piersiowej, mięśnie ramion, biceps, triceps, to musisz mieć odpowiednio niski poziom tkanki tłuszczowej. Bo nawet jeżeli te mięśnie będą odpowiednio rozwinięte, ale będą przykryte tkanką tłuszczową, no to możesz mieć taką posturę, jakbyś trenował, ale tych mięśni i tak nie będzie zbytnio widać. Także jeżeli chcesz odsłonić mięśnie, redukując tkankę tłuszczową, to tym się możesz oczywiście zająć i zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu, jeżeli to jest Twoim celem, ale pamiętaj, że w kuchni absolutnie nie budujemy żadnej partii mięśniowej. Kolejnym błędem jest traktowanie mięśni brzucha zupełnie inaczej niż wszystkie inne partie mięśniowe. Często brzuch trenujemy codziennie, a nie wyobrażam sobie na przykład trenować klatkę piersiową, biceps, nogi również codziennie. Natomiast kolejna sprawa to jest wykonywanie po milion powtórzeń na brzuch, czyli oczywiście brzuszki pięćdziesiąt sto powtórzeń to jest norma. Natomiast czy wykonywałeś kiedyś uginanie ramion ze sztangą na biceps na pięćdziesiąt powtórzeń albo wyciskanie sztangi leżąc na pięćdziesiąt powtórzeń? No myślę, że tego właśnie nie robiłeś, ponieważ efektywny hipertroficznie zakres powtórzeń wynosi między pięć a dwadzieścia, a pięćdziesiąt znajduje się już grubo poza tym efektywnym zakresem. Następnym błędem, przez który nie rozwijasz odpowiednio mięśni brzucha, ale także innych partii mięśniowych, jest absolutny brak M S P, czyli po prostu na Twoim treningu nie występuje mimowolne spowolnienie ruchu, no a powtórzenia warunkowane M S P są właśnie tymi powtórzeniami wysoko stymulującymi, które doprowadzają do wzrostu Twoich mięśni. Więc jeżeli nie masz powtórzeń z M S P na swoim treningu, to dość wątpliwe jest to, żeby Twoje mięśnie mogły urosnąć.
Kolejny błąd to nietrenowanie mięśni brzucha ćwiczeniami docelowymi właśnie na tą partię mięśniową. Często mówi się tak, że przysiad, martwy ciąg i tak dalej, takie globalne wielostawy wystarczą Ci, żeby odpowiednio rozwinąć mięśnie brzucha. Pytanie, czy robienie na przykład wiosłowań wystarczy Ci, żeby rozwinąć biceps? Do pewnego stopnia tak, dopóki jesteś osobą początkującą, to możesz ten biceps w pewien sposób rozbudować globalnymi wielostawami, ale jeżeli dojdziesz już do pewnego pułapu adaptacji, to niemożliwym będzie dalsze rozwijanie bicepsa za pomocą globalnych wielostawów i będziesz musiał dorzucić tam izolację i tak samo dzieje się w przypadku mięśni brzucha. Tam również powinieneś mieć ćwiczenia izolowane typowo na ten mięsień. Dwa kolejne błędy to jest często przejmowanie pracy przez inne niedocelowe partie mięśniowe, jak na przykład zginacze biodra, oraz umieszczanie ćwiczeń na brzuch na końcu jednostki treningowej, gdzie tam spada generowana siła, więc spada również wartość napięcia mechanicznego, a to jest główny czynnik prowadzący do wzrostu naszych mięśni. Dodatkowo często przy tych ostatnich ćwiczeniach zmęczenie centralnego układu nerwowego jest już na tyle wysokie, że uniemożliwia nam rekrutację wysokoprogowych jednostek motorycznych w tych partiach mięśniowych, przez to hipertrofia jest również skrajnie utrudniona albo wręcz uniemożliwiona. W pewnych okresach, blokach bądź specyficznych sytuacjach oczywiście możemy umieszczać ćwiczenia na brzuch na końcu, jednak nie powinno mieć to miejsca przez cały proces kształtowania sylwetki. Często również dzieje się tak, że osoby na masie nie trenują mięśni brzucha, ponieważ ich nie widzą, więc uznawają, że nie ma sensu tego robić, a na redukcji wręcz przeciwnie, ten brzuch staje się coraz bardziej widoczny, więc osoby go katują. Przypominam, że optymalnym środowiskiem do budowania mięśni jest nadwyżka kaloryczna, a przeciwieństwem tego jest deficyt kaloryczny. Wtedy mamy gorszą regenerację i hipertrofia, rozwój mięśni jest bardzo, bardzo mocno utrudniony. Więc jeżeli chcesz osiągnąć niesamowity progres sylwetkowy ogólnie, ale przede wszystkim tych mięśni brzucha, no to trenuj je na masie, zadbaj o M S P, nadwyżkę kaloryczną i dobry plan treningowy.
Przechodząc do anatomii ogólnej oraz regionalnej, mięsień brzucha jest długim mięśniem, który rozpoczyna się na żebrach i mostku, a kończy się na kości łonowej. I w skład mięśni brzucha wchodzi mięsień poprzeczny, mięsień skośny zewnętrzny oraz mięsień skośny wewnętrzny, mięsień prosty brzucha, a także mięsień piramidowy. Natomiast najistotniejsze z punktu widzenia kształtowania sylwetki jest tylko mięsień prosty brzucha i mięsień skośny zewnętrzny. Mięsień prosty brzucha widzisz właśnie po lewej stronie, natomiast mięsień skośny zewnętrzny widzisz po prawej stronie. No i teraz masz jeszcze okazję zobaczyć, jak ten mięsień wygląda u mnie, za czasów oczywiście redukcji, gdzie miałem niski poziom tkanki tłuszczowej. Na środku jest mięsień prosty brzucha, a z boku jest oczywiście ten mięsień skośny zewnętrzny.
Sam mięsień brzucha dość ciekawie wygląda, ponieważ jest podzielony na pewne segmenty, kwadraty, przez co tworzy nam się sześciopak. Dzieje się to za sprawą tego, że przez mięsień brzucha przechodzi tkanka łączna, która oczywiście pełni pewną swoją funkcję, no ale właśnie to tkanka łączna powoduje, że ten mięsień brzucha jest podzielony na takie segmenty, kwadraty, tworzące nasz sześciopak. Choć brzuch składa się z wielu mięśni, to w praktyce treningu sylwetkowego my będziemy chcieli dobierać ćwiczenia praktycznie tylko na ten mięsień prosty brzucha, a one i tak pozwolą nam odpowiednio zaangażować pozostałe mięśnie brzucha do pracy, włącznie z tym mięśniem skośnym zewnętrznym. Czasami może się zdarzyć tak, że mięsień skośny będzie potrzebował e, większego wsparcia, no i w pewnych sytuacjach możemy również umieścić ćwiczenia typowo na ten mięsień skośny zewnętrzny, ale w większości przypadków wystarczy nam dobieranie ćwiczeń typowo na ten mięsień prosty brzucha.
Do najistotniejszych funkcji mięśnia prostego brzucha, które możemy obciążać treningowo, należy stabilizacja tułowia, którą możemy zaobserwować podczas wykonywania globalnych wielostawów, takich jak martwy ciąg, przysiady, podciąganie na drążku bądź pompki. Zgięcie tułowia, które możemy zaobserwować podczas wykonywania brzuszków bądź allachów, a także unoszenie miednicy, które możemy zaobserwować na przykład podczas wykonywania wznosów nóg w zwisie. Najlepsze ćwiczenia na mięśnie brzucha to plank, plank bokiem, hollow body, allachy, unoszenie nóg w zwisie bądź w leżeniu oraz może to być boczne unoszenie nóg, żeby zaangażować ten mięsień skośny zewnętrzny, abil, czyli kółko oraz brzuszki.
Tutaj macie taki przykład, jak ja układam swoje plany treningowe, co one zawierają. Jednocześnie w filmie chciałem Wam pokazać przykładowy plan treningowy na brzuch. No i zapraszam Was również na mojego Instagrama, z którego również możecie zdobywać mnóstwo, mnóstwo wiedzy. Plan treningowy nie jest indywidualny, powinniście go właśnie zindywidualizować pod siebie, jeżeli chodzi o ilość serii oraz pozostałe parametry treningowe. Natomiast dobór ćwiczeń jak najbardziej może zostać, ale dobór ćwiczeń również powinien być pod konkretny przypadek. Natomiast tutaj macie tylko taki przykład ode mnie.
Mam nadzieję, że cały ten film bardzo mocno Ci się spodobał. Ja będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie jakiegokolwiek komentarza, ponieważ wtedy mi pomagasz. Możesz w komentarzu napisać dosłownie to, co chcesz, albo na przykład, czy film Ci się podobał, albo co chcesz w kolejnych filmach. Zostawiam to Tobie. I będę Ci również bardzo wdzięczny za pomoc w rozwijaniu tego kanału i udostępnianie moich materiałów, na przykład tego. W ten sposób naprawdę bardzo mocno mi pomagasz. No a ja mam zdecydowanie większą motywację, żeby tworzyć dla Was treści, bo wiem, że one Wam pomagają, wiem, że są one dla Was wtedy wartościowe.
Jeżeli chciałbyś ze mną podjąć współpracę pod kątem kształtowania sylwetki, planu żywieniowego, planu treningowego, bądź chciałbyś zakupić moje e-booki, to napisz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie albo na Facebooku. W opisie zostawię Ci wszystkie najważniejsze linki. Ja się z Tobą żegnam, no i za moment Ci się wyświetli grafika, co oferuję.